Prawa lampa do Mazdy C X pięć. Lampa Full L E D, czyli źródłem światła są, jest projektor L E D, który pełni świa-, funkcję światła mijania. Dodatkowo mamy światło długie tam obok i nie mamy tradycyjnych żarówek. W tych lampach mamy również moduł L E D, listwę L E D, która pełni funkcję świateł do jazdy dziennej. Świeci mocnym białym światłem po odpaleniu auta. Po włączeniu reflektora ta listwa przygasa i świeci o trzydzieści procent słabiej niż, niż światło do jazdy dziennej. I właśnie mankamentem tej lampy są te moduły, które bardzo często się psują. Nawet jeżeli jedna funkcja działa, czyli na przykład działa przygasanie, to nie działa dzienne. Jeżeli działa dzienne, to nie, to nie działa na przykład przygasanie. W skrajnych przypadkach nie działa nic. I bardzo często można spotkać ładne, idealne lampy z wszystkimi uchwytami, bez śladu uszkodzeń, a po prostu odpadają te lampy na niedziałające L E D. Tutaj mam prawą lampę w wersji europejskiej. Po naprawie tego modułu jest wymieniony na nowy, także posłuży w tej chwili kilka lat. Taka w stu procentach sprawna lampa po regeneracji kosztuje osiemset złotych. Jednak jeżeli masz swoją lampę nieuszkodzoną, tylko z tą wadą, gdzie, gdzie te L E D nie działają, można je naprawić, bo również, również to robimy. Wymieniamy te moduły na nowe. Koszt takiej naprawy to czterysta pięćdziesiąt złotych.